Audio Jungle. Audio Jungle.
Witam bardzo serdecznie, Paweł Surynowicz, Polski Karting. Przed nami kolejny odcinek kwarantannowej Karting Cafe, a moim gościem będzie jeden z europejskich eksportowych kierowców polskich. To Marcel Kuc, którego doskonale pamiętamy z wyścigów w Mistrzostwach Europy i w Mistrzostwach Świata we włoskim teamie Baby Race. Zapytam Marcela, jaki jest jego plan na sezon 2020. Widzieliśmy go już w tym roku w kilku imprezach WSK w barwach polskiego teamu Unique Racing, do którego się przeniósł. No i oczywiście zapytam, kiedy będzie można go zobaczyć za kierownicą bolidu F4. Takie treningi, takie testy ma w planach już od bardzo dawna. No i jest oczywiście szczęśliwym posiadaczem takiego bolidu, a więc kiedy zobaczymy Marcela Kuca za kierownicą F4 w testach? O tym wszystkim i o kilku innych rzeczach dowiecie się z tego odcinka. Serdecznie zapraszam. Witam Cię w kwarantannowej Karting Cafe, Marcel.
Cześć.
Powiedz mi, jaki masz plan na tą kwarantannę? Czy masz jakiś plan na kwarantannę? Jak spędzasz czas? Jak sobie radzisz?
Czas spędzam w sumie dobrze, bo staram się ćwiczyć codziennie i jakoś ten czas zlatuje. No, robić jakieś dodatkowe obowiązki, jeździć na symulatorze codziennie po ponad 2-3 godziny, codziennie po trochę i no, jakoś ten czas zlatuje.
Okej, no widzę ten fotel, czyli jesteś w symulatorze swoim teraz, tak?
Można tak powiem.
No dobra, powiedz mi, ten symulator to jest, co to jest? Czy to jest formuła, czy to jest go-kart?
Formuła
Która formuła?
4.
A, to znaczy, że się przygotowujesz do F4 już, bo już były informacje takie, że będziesz próbował.
Tak, to prawda.
No to powiedz mi, no bo wszystko stoi, nikt nie jeździ, dopiero zaczynają kierowcy trenować. Jaki był twój plan na ten sezon 2020?
Tak, jeżeli chodzi o te plany, to chcieliśmy tak jakby dokończyć ten cały rok w kartingu i chcieliśmy tak jakby już zakończyć ten temat i pójść w formułę, bo no, ciężko by było jeździć formułą i w kartingu, żeby właśnie się skupić na jednym i no, bardziej tak jakby wejść w tą formułę, żeby już sobie nie brudzić głowy tak jakby kartingiem, żeby już o tym nie myśleć i dokładnie.
Nie mieszać wszystkiego. No to znaczy, że nie możesz jeszcze do formuły iść. Musimy cię oglądać w kartingu, mój drogi.
<laughs> No niestety tak.
<laughs> Dobra, powiedz mi, jak wygląda z twojej perspektywy taki, nie wiem, mikrocykl, jeśli można tak to nazwać, kierowcy, no, bądź co bądź profesjonalnego, bo ty już jesteś w takich, można powiedzieć, zawodowych teamach i traktowałeś tą swoją rolę kierowcy bardziej zawodowej. Jak wygląda taki czas, kiedy nie można jeździć? Co wtedy taki zawodowy kierowca powinien robić?
Tak, dla mnie moim zdaniem ważne jest, żeby cały czas myśleć o tym, bo codziennie myślę o kartingu, staram się też jeździć na tym symulatorze, żeby nie odchodzić od tematu tak jakby i no, oglądać różne onboardy, żeby cały czas mieć to karting w głowie, żeby nie zapomnieć tego, co osiągnąłem.
Co i dodatkowo jeszcze jakieś ćwiczenia fizyczne, zajęcia, nie wiem, na podwórku, w domu?
Tak, codziennie po godzinkę, no, całe ciało, rozciąganie i zawsze, żeby na bieżąco to robić, systematycznie.
A kiedy wracasz do swoich wyścigów albo generalnie oglądasz wyścigi, nie wiem, masz jakieś zapisy wideo, onboardy, analizujesz to?
No tak, jeżdżę właśnie na iRacing, właśnie tymi formułkami, różne serie, wyścigi. Później sobie zapisuję te powtórki i oglądam, co źle zrobiłem, czy można było coś jeszcze poprawić, czy mogłem jeszcze coś więcej wycisnąć z tego.
No dobra, to teraz wróćmy do tego sezonu i ostatnich miesięcy. Ty byłeś w teamie Baby Race, wcześniej byłeś w Parolinie fabrycznym przez krótki moment. Czy to później było? Po Baby Race chyba, tak?
Można powiedzieć, że nie byłem w Parolinie, bo po prostu byliśmy tak jakby pod ich namiotem, ale no cały czas w Baby Race byłem.
Okej, i później przeszedłeś, jakby zmieniłeś markę, bo przeszedłeś do jakby tej sfery zainteresowań Kart Republic, ale byłeś kierowcą Unique Racing, polskiego teamu, związanego z Kart Republic. Opowiedz nam o tym początku sezonu 2020, o tych imprezach, o twoich pozycjach, o walce na torze.
No, można powiedzieć, że tak. Jeżeli chodzi o team, bo zacząłem właśnie w Uniku jeździć, zacząłem też testować nową ramę dla mnie, Kart Republic. Moim zdaniem jest jedną z najlepszych ram, jaką dla mnie się jeździło. No, bardzo wygodna i bardzo tak jakby leżała mi, tak jakby. Była wygodna i pracowała tak jakby ze mną. O.
No i jak atmosfera podczas tych wyścigów, bo to kategoria seniorska, ty się przeniosłeś w zeszłym roku z juniorów do seniorów już. Był plan na Mistrzostwa Europy i Świata w tym roku?
Tak, były plany, ale niestety się zmieniły przez wirusa. Ale no tak, już mieliśmy wszystko zaplanowane, testy jakieś pod te Mistrzostwa Europy i Świata. No, jeżeli też chodzi o atmosferę pod namiotem, to jest naprawdę super. Mechanika mam Karola Dąbskiego i bardzo jestem z niego dumny, bo rozumie mnie i jest, no, mamy tak jakby swój język, który możemy połączyć i możemy zrobić coś bardzo dobrego z tego.
No bo Karol jest bardzo doświadczonym kierowcą przede wszystkim, prawda?
Tak, to prawda.
No ale dobrze, Mistrzostwa Świata zostały przesunięte z Brazylii do Europy. Jest ten sam termin. Jedziecie czy nie?
Jeszcze można powiedzieć, że są plany, ale no nie są jeszcze tak pewne.
Okej. To teraz powiedz mi, Marcel, na temat Formuły 4, bo czytaliśmy już, że się przymierzasz do tego, żeby rozpocząć swoją przygodę z F4. Testowałeś. Może coś więcej? Możesz nam.
Nie, jeszcze nie, ale no cały czas czekam i no za niedługo już będziemy wyjeżdżali na tor. Niestety musiałem długo poczekać no troszkę poczekać, ale no już powinno być wszystko dograne i powinniśmy za niedługo wjeżdżać na pierwsze testy i testować i może w następnym roku już coś pojechać, jak się uda.
No bo z tego co wiem, to jesteś jednym z niewielu zawodników, który ma swój bolid Formuły 4, prawda?
Tak, to prawda.
No i co, oglądasz go, widzisz, przymierzasz się, pucujesz, czyścisz?
Codziennie wsiadam przy każdej okazji, jak jestem koło tej formuły i no codziennie na nią patrzę.
No dobra, Marcel, powiedz mi teraz, jak z twoją szkołą, bo wiem, że wszyscy mają teraz zajęcia online, to lepsze rozwiązanie czy gorsze? Chciałbyś wrócić do szkoły, czy może być tak, jak jest?
Są plusy i minusy, o.
<laughs> No to omówmy się teraz.
Plusy, że no, na pewno moim zdaniem jest troszkę łatwiej, jeżeli chodzi o przez internet nauczanie, bo zawsze można coś sobie pomóc i no, powtórzyć sobie więcej i nie jest się w takim stresie tak jakby. No a drugie też, jeżeli chodzi o przyjaciół, kolegów, no to w szkole się tak też czuć.
No tak, tą wspólnotę czuć, prawda? Przy komputerze nie ma czegoś takiego, ale wiem, że, ale co tam, wyciszacie, wyłączacie nauczycieli, macie takie opcje, bawicie się? Jakieś memy, zrzuty ekranu?
Nie, ja raczej nie kombinuję.
Nie? <laughs> Okej. Marcel,
Wolę nie dogryzać.
no tak, jasne. Powiedz mi, jak będzie wyglądała twoim zdaniem ta najbliższa przyszłość, sezon? Czy uważasz, że wrócimy na tory, nie wiem, na WSK, do Włoch, na Mistrzostwa Europy, w Polsce? Jak to będzie twoim zdaniem wyglądało? Czy ten sezon jest już jakby można o nim zapomnieć?
No, ciężko mi też powiedzieć, bo w Polsce na pewno to może zacznie ruszać, bo już niektóre tory zaczynają otwierać i można zacząć jeździć w niewiele osób, ale no już zawsze coś można. Jeżeli chodzi o Włochy, to wydaje mi się, że tam jest cięższa sytuacja i raczej będzie trzeba troszkę dłużej poczekać na rozwój sytuacji.
A jeśli chodzi o Włochy, mógłbyś nam opowiedzieć troszeczkę, jak wyglądało takie bycie kierowcą jednego z czołowych bądź co bądź włoskich teamów? Jaka była atmosfera, jacy to są ludzie, jakie panowały tam, nie wiem, relacje albo jakieś schematy na przykładzie Baby Race twojego teamu? Bo byłeś tam z Tymkiem Kucharczykiem, prawda?
Tak, tak. No to tak, jeżeli chodzi o Baby Race, no, fajna była tam atmosfera, bardzo fajni mechanicy. Też fajnie, że właśnie miałem Tymka w teamie, bo zawsze mogliśmy sobie coś pomóc, porozmawiać, jak ktoś coś nie rozumiał albo potrzebował jakiejś pomocy.
Jaki język panował oficjalnie? Włoski czy angielski?
Angielski, no, raczej angielski.
Ja pamiętam kilka wyścigów takich, że się pojawiły wasze zdjęcia w internecie i okazało się, że jesteście reprezentantami Monako. Bo macie odwróconą flagę polską. Pamiętasz to?
Tak, tak. No troszkę jakiś tam właśnie błąd wyszedł, już wolę zapomnieć o tym, ale już jest wszystko okej.
Dobra, Marcel, jaki będzie ten Ta druga część sezonu dla ciebie. Masz jakiś konkretny plan, czy nie wiem, czy już analizujecie, kiedy będą treningi, bo już można trenować generalnie.
Tak.
Chociaż nie za granicą, bo to by się wiązało pewnie z dwutygodniową kwarantanną, ale nie wiem, macie już jakiś zarys, co będziecie robić teraz?
Nie tak do końca, ale już tak jakby zaczynamy planować, jeżeli chodzi o Formułę 4, żeby no wyjechać w końcu z nią z garażu i no zacząć testować to, żeby wejść w temat, żeby jakiś może mechaników znaleźć, żeby po prostu pomóc. Może jakiegoś sponsora znaleźć, jeżeli ktoś by się odezwał, to byłoby super, bo Formuła 4 to już nie jest, można powiedzieć, zabawa, bo to już jest droższy sport, cięższy, no i tam już nie ma zabawy, tam już trzeba jechać i pokazać.
Ale <clears throat> zaczniecie w Polsce od testów, czy to będzie za granicą od razu?
Raczej w Polsce.
Marcel, bardzo Ci dziękuję za to spotkanie. Mam nadzieję, że niedługo zobaczymy się na torze, nie przez komputer. Będziemy oczywiście śledzić wszyscy Twoje poczynania i Twój start w F4. Nie jesteś pierwszym kierowcą Polski, który już się przymierza do F4, ale będziemy trzymać kciuki na pewno i kibicować i szybkiego powrotu na tor Ci życzę.
Dobrze, dziękuję bardzo i do usłyszenia.